Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku urodzinowym na naszym kanale. Moi drodzy, jest to odcinek wyjątkowy, ponieważ jeden z naszych widzów, Maciek Ko, napisał w komentarzu, że jutro jego dziadek Andrzej obchodzi 67. urodziny. Więc panie Andrzeju, życzę panu wszystkiego, wszystkiego dobrego, a przede wszystkim dużo, dużo zdrówka. No i Maciek Ko napisał nam również, że jego dziadek poprosił nas o upolowanie jelenia samca. I ja tu już słyszałem jakiegoś jelenia w oddali. Mam nadzieję, że go upoluję i spodoba się ten jeleń naszemu solenizantowi. Więc panie Andrzeju, życzę panu jeszcze raz dużo, dużo zdrówka. A teraz przechodzimy do polowania. Moi drodzy, jestem w środkowych Niemczech, jestem na rezerwacie Hirschfelden i właśnie tutaj będę polował na jelenie szlachetne. Niestety Maciek Ko nie napisał mi, jakiego mam używać sztucera i jakich broni, więc wziąłem swoje ulubione. Wiecie oczywiście, że na pierwszym miejscu mam tutaj muszkiet chudzik. Jest to moja ulubiona broń, mój ulubiony i ukochany sztucer, którego no ufam mu bezgranicznie i myślę, że uda nam się upolować jelenia szlachetnego właśnie z tego sztucera. Oczywiście ma swoje wady, między innymi no pocisk troszeczkę wolno leci i długo się przeładowuje, ale można mu to wybaczyć. Na drugim miejscu jest strzelba Drilling Greg, czyli można powiedzieć, że jedna z najmocniejszych strzelb dostępnych w The Hunterze. Na trzecim miejscu nie zmieniałem nic, czyli mam po prostu klasyczny łuk i klasyczne strzały. Moi drodzy, ale zanim zaczniemy polowanie, to chciałbym tutaj pozdrowić kilka osób, między innymi Leona Świderskiego, Kubę Gołotę, Denysa Tarnawskiego, Filipa Rzącę, Bartka Nowaka, Kajetana Kilar, Matlapa Enduro, Maciek Ko, Alpaka, Artur Mucha oraz Krzesimir Karczewski. Moi drodzy, jeżeli kogoś pominąłem, to bardzo przepraszam. A teraz nie ma co tutaj czekać, trzeba szybko upolować prezent urodzinowy dla naszego solenizanta, więc moi drodzy, zapraszam was na ten wyjątkowy odcinek. Lecimy tutaj, bo tu już się gdzieś ten jeleń odzywał. Postanowiłem, że będę polował właśnie na tym rezerwacie i też postanowiłem, że nagram ten odcinek. Uwierzcie mi, bardzo ciężko było mi sobie wygospodarować czas. I teraz można dodać, że mam trzeci odcinek w ciągu jednego dnia. No powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się też takiego maratonu, ale mam nadzieję, że uda mi się upolować prezent dla pana Andrzeja. Chociaż niech będzie samica, bo wiecie, że jelenie kanadyjskie to bardzo cwane istotki i będzie na pewno ciężko. Ja oczywiście mam wabiki, mam tutaj wszystko przygotowane i wiem też, że Hirschfelden to jest jeden z waszych ulubionych rezerwatów.
Więc też wybrałem ten rezerwat, ale też trudny. Kurczę, troszeczkę mi się gra zacina, nie wiem czemu. A nie, nie zaczyna się, po prostu zjeżdżam po cichu. Może ja tutaj użyję wabika. Chyba mam go pod zerem. Chyba się odezwała samica. Jeleń szlachetny. No chciałbym samca, ale wiecie jak będzie. Może być bardzo trudno upolowanie takiego osobnika. Mam oczywiście strój Remiego. Pójdziemy troszkę szybciej, bo nie chcę się tak poruszać powoli. Fajne echo. Jeżeli będzie okazja, to będę strzelał z chudzika. Ufam temu sztucerowi bezgranicznie. Raczej mnie nie zawodzi. Oj, tam samiczka się odzywa. Zew godowy. Chciałbym samczyka, no ale wiecie jak może być. Poczekajcie troszeczkę. Korzystając z okazji, że się pomalutku zbliżam do tej samicy, to odpowiemy na jedno z pytań w komentarzach. Weronika Nowak zapytała mnie, czym jest penetracja oraz ekspansja pocisków. No więc Weronika, penetracja, siła przebicia, a ekspansja to jest uderzenie pocisku. Dobrze, moi drodzy, teraz spróbujmy jeszcze nawołać i tego jelenia szlachetnego, tą samiczkę. No nie chcę za bardzo... Słyszeliście, cały czas się odzywa, od razu. Jest bardzo blisko, tylko kurczę, widzicie, nie chce współpracować. Ja też bym bardzo chciał upolować dla pana Andrzeja z łuku klasycznego, ale boję się, że może nam uciec i będzie, że tak powiem, po ptokach. Wiecie co, jeszcze użyję tutaj eliminatora zapachu, chociaż wiatr mam prosto na twarz, więc zapach zostawiam za sobą, a zbliżam się pod dobrym kątem, można powiedzieć, do tego jelenia szlachetnego, do tej samicy. Odezwie się znowu, czy nie? Tak, tylko ja nie wiem, czy ona idzie, czy ona ucieka. Poczekajcie. Coś tutaj słyszę. O, zobaczcie, lisek idzie. Po cichutku.
No i skorzystałem z okazji i upolowałem liska. Ojejku, tylko troszeczkę za mocna amunicja, znaczy za mocne strzały, bo chyba wziąłem te powyżej klas 4, chyba 7 nawet. Poczekajcie, zaraz wam powiem. Chociaż lisa upoluję, zobaczymy, jak te strzały wyglądały. To są te, no zobaczcie, 4,7, czyli za mocne, mogłem wziąć te klasy 1,3 i też bym liska upolował. No ale to nic, dobra. Właśnie, bo coś tutaj słyszałem, coś tutaj szło. Nie wiem, czy ten jeleń szlachetny, ta samica nie dała nogę. Chociaż starałem się iść bardzo cicho. Ona tam gdzieś w dole jest, tylko będzie mi ją bardzo ciężko wypatrzeć. No i zobaczcie, lisek upolowany. Dostał chyba w ogonek. Dobra, zobaczmy, brąz. No oczywiście, że za mocna amunicja. Zatwierdzam i zabieram. To było jeszcze takie wyzwanie u jednego z tych bogatych panów. Zresztą, poczekajcie, zaraz wam przeczytam. Dziennik misji Sommer. Łuk pana Sommera. Upoluj, zabierz lisa, używając łuku o naciągu 60 funtów. Wybierz się do Sprebergu. No, powiem wam szczerze, to jest niby ten Spreberg. I w tym właśnie rejonie mamy upolować liska. No, ale będzie bardzo ciężko. Tylko wiecie co? Mi się wydaje, że to było znacznie mniejszy rejon. Tylko oni, twórcy, była taka aktualizacja, która zmniejszyła poziom trudności niektórych zadań. To może dlatego się powiększyło. Dobra, idziemy dalej. Szukamy tego jelenia szlachetnego. Jeszcze spróbuję nawołać. Tylko już kompletnie nie słyszę tej samicy, to jest najgorsze. Poczekajcie. Moi drodzy, zeszedłem na dół i tutaj właśnie z tego miejsca, z tego rejonu ta samica oddawała zew godowy, ale kurczę, nie wiem, no rozglądam się tutaj bardzo uważnie, nie idę za szybko, żeby jej nie spłoszyć, ale nic kompletnie też nie widzę. Nie widzę też tropów, to jest najgorsze, tylko ona na pewno tutaj gdzieś się znajduje, ale wiecie również, że te zwierzaki są bardzo cwane i bardzo płoche. No używam tutaj tego wabika, ale nie mam żadnej odpowiedzi niestety. Spryskam się tutaj jeszcze. No jeszcze nigdy się tak nie skupiałem na polowaniu, ale to dlatego, że poluję na jelenie szlachetne. Ale grafika, wow. I mam też 88 FPS-ów, no teraz 90. Super. Przyspieszę troszkę.
Bo widzicie, tu jest pomarańczowo, spadły liście, idzie jesień i kurczę, jeleń szlachetny również ma taką samą barwę, więc ja mogę przejść obok niego i go nie zauważyć. Więc idę pomalutku, zatrzymuję się, czy coś się tutaj nie przemieszcza, niestety nie. Więc czekam dalej. Fajnie byłoby, jakbym znalazł tropy jelenia szlachetnego. Wtedy byłaby już jakaś szansa na wytropienie jej. Poczekajcie. W końcu jakieś tropy. Idę chyba od 2 godzin. A to co tam mamy na polanie? Czyżby było stado jeleni szlachetnych? Poczekajcie, moi drodzy, mam nadzieję, że tak jest, aż z tego nie mogę wybrać lornetki. Zobaczcie, trudny. O kurde, zobaczcie, ile jest tutaj jeleni szlachetnych. No, będzie prezent dla pana Andrzeja, tylko ja muszę zlokalizować... Czekajcie, ta samica mi przeszkadza. A ten jaką ma ocenę też trudną, tylko żeby ten samczyk się ruszył. Kurde, wiecie co, zagram jeszcze raz i będę strzelał, no nie ma tutaj co się zastanawiać. Jest jeszcze jakiś czarny, zobaczcie. Ruszyły w moją stronę. Wiecie co, będziemy strzelać, bo zaraz uciekną, tak mi się coś zdaje. Ten tutaj idzie, ten też. Ale zaraz, poczekajcie. Dobra, biorę chudzika i strzelam z tej armaty, nie ma co czekać. W sumie nie chciałem strzelać z dubeltówki w ten sposób. Chcę zmienić na amunicję śrutową. Poczekajcie, gdzie jest jeszcze reszta tych łobuzów? Okej. Udało się, moi drodzy, chyba się udało. Strzelając z chudzika na pewno trafiłem. A wierzcie mi, tropiłem chyba z godzinę. No, szedłem zupełnie inną drogą, bo tutaj byłem, jak pamiętacie, ale zmieniłem rejon i postanowiłem na tej polanie zapolować i okazało się, że jest tutaj piękne stado tych jeleni szlachetnych. No udało się, no też się troszeczkę denerwowałem, że nie będzie prezentu dla pana Andrzeja, ale udało się. Właśnie do niego idę. Jest piękny jeleń szlachetny i krwawienie średnie. Może będzie diament, chociaż wątpię. Ja bym trafił w serce, to na pewno by tak było. No i panie Andrzeju, z okazji 67. urodzin ten jeleń jest upolowany specjalnie dla pana. Ładny nam się trafił. Naprawdę. Sprawdźmy. No nie ma niestety.
Brak trafienia w organ żywotny. No ale dobra, zatwierdzamy. Udało się ustrzelić. Jeszcze tutaj strzelałem dalej. I tutaj powinny się znajdować jeszcze kolejne zwierzątka. O, jest jeszcze jeden samiec. Dobra. Zagramy. Mam gotowego... Oho. Tu idą. Weźmiemy, przełożymy na pociski kulowe. Tu gdzieś musi być, bo jest poruszana roślinność i dużo tropów. Idzie. Słyszę. Czekajcie, szybciutko, szybciutko. Ekwipunek, amunicja, ta lepsza, 75. Dobra, mam. Słyszycie? Idzie. A tam pobiegły, zobaczcie. To są samiczki. Ta też tak dziwnie chodzi. Zauważyła mnie, kurczę, szkoda. Spróbujmy jeszcze raz zagrać, może podejdą. No jestem w trawie, no ale jestem widoczny, nie wiem, jak to możliwe. Zobaczcie, ile ich tam jest. Kurczę. Nawet nie wiadomo, do czego strzelać, ale żadnego samca nie widzę. Wow. Poszedł dym, poszedł strzał. Myślę, że to było dobre uderzenie i dobry strzał, bo akurat ta samiczka stała w miejscu. Już mam gotowy chudzik do kolejnego strzału. Może będą się wracać, biec w moją stronę, to będziemy strzelać oczywiście, jak najszybciej. I zobaczcie, chyba od strzała. Zresztą zobaczcie, tu był strzał, organ żywotny i tu jest ta samiczka. Nie miała szans. Kurczę, tam jeszcze coś się zadarło. Samiec ostrzega, wkurzony. Poczekajcie, gdzie on jest? Wkurzony i rozwścieczony. Dobra, moi drodzy, jeszcze spróbujemy potropić tego samca. Strzeliłem też do takiej czarnej samiczki, tylko nie wiem, gdzie ona teraz może być. Jeszcze się tam wrócę i poszukam na tej polanie. Bo na pewno nie poszła w tą stronę. Poszła zupełnie w innym kierunku. Tak wnioskuję. I poczekajcie jeszcze troszeczkę na mnie. Zobaczcie, idzie prosto na mnie. Siema. Kurczę, gdybym tylko szybciej przymierzył. No niestety nie udało się. Idziemy dalej.
One są przede mną. Ja spróbuję jeszcze złożyć ten łuk i zagrać tym wabikiem. Albo to krople deszczu, albo kroki samic. Są bardzo blisko. Gdzieś tutaj. Trzeba poczekać i rozglądać się uważnie. O, o, o. Jeszcze troszeczkę, czekajcie. Dobra, odstrzała. No i znowu pobiegły gdzieś. W las. Ale to był dobry strzał. Zobaczcie, tam jest kolejna ustrzelona, a ta druga, to jej po prostu naprawdę nie widziałem. I fartowo udało się ustrzelić. No mamy farta, naprawdę. Ten rejon, moi drodzy, roi się od jeleni szlachetnych. Zobaczcie, upolowana samica za pomocą łuku. No ale też ostra amunicja, silne strzały. Dobra, zabieramy. Zatwierdzam. I tutaj będzie kolejna nagroda pieniężna. 1121, wow. No i nagroda łucznicza. Dość wysoka wpadła. I zobaczcie, tutaj był też dobry strzał. Trafienie w organ żywotny. I dlatego ta samiczka tak daleko nie uciekła. Troszkę szkoda, bo spłoszyłem resztę. Ale tu tą samicę to po prostu trafiłem fartem. Naprawdę, bo nawet nie wiedziałem, że ona jest tutaj. Tylko tak troszeczkę ją było widać. A nie chciałem też tracić czasu, żeby mi nie uciekła. Zobaczcie, ile to jest tropów. No i mam nadzieję, że pan Andrzej będzie zadowolony z takiego przebiegu polowania. I zobaczcie, też udało się tutaj ładną samiczkę ustrzelić. Odpowiednia amunicja, ale nie ma niestety oceny, szkoda. Ale udało się ją upolować. To jest najważniejsze. Idziemy dalej. Znowu idą tutaj te samiczki, są bardzo ciekawe. Widzę ją tutaj samicę i chyba jeszcze jedna jest. Cześć. Kurde. Zwiały. No i powiem wam szczerze, że poluję jak predator. Za pomocą łuku. Cichutko, nie muszę strzelać i ich nie płoszę tak bardzo. Tylko gdzie teraz te samiczki pobiegły, bo niby plamka duża. Trafienie w organ żywotny przed chwilą. Dobra, chodźcie, poszukamy jeszcze tych dwóch samic. O, jest, już jedną widzę. I tu jest taka polanka, możemy zobaczyć coś więcej. Zobaczcie, idą.
Oj, coś... Co to tam się tak drze? Oho, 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 zobaczcie, idą w moim kierunku. Warto poczekać. Tutaj, zobaczcie, idzie samica. Prosto na mnie, chociaż... Dobra, strzeliłem. O, teraz pudło, szkoda. One troszeczkę są skołowane, ale zobaczcie, ile ich tu jest. O kurde. Sami zobaczcie. Ale to są same samice. Samiec dał nogę. Cwaniak. Dobra, chodźcie poszukać tej samicy. Tutaj też był strzał, ale nie wiem, czy był tak dobry i celny. Trywialna. I zobaczcie, one chyba dalej pójdą w moją stronę. Rzeź niewiniątek, można tak powiedzieć. Zagrajmy może jeszcze. Tylko nie mam osłony, kurde, w tych krzakach już mnie mogą wypatrzeć, mogą mnie widzieć. O, idzie. Kolejna samica. Ale nie wiem, czy trafię. Teraz się zatrzymała i schowała za kamieniem. Zaraz, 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 tu idzie. Mam lepszy widok i strzał. Jeszcze raz przywołajmy. Samca niestety chyba mi się nie udało polować. Co to było? Gdzieś blisko tutaj. Zobaczcie. Tam są te samice. Musimy pozbierać to, co jest, bo tyle jeleni szlachetnych upolowałem, że naprawdę. Tutaj też było dobry strzał, dobre uderzenie. Tylko kurczę, nie mam się gdzie schować, troszeczkę kiepsko. Mają mnie te samice jak na widelcu, wszystko widzą. A nie, teraz mnie akurat nie widzą, może podejdą. Zobaczcie, idą prosto na mnie. Wejdę na te kamienie i tu się schowam. Poczekajcie. Troszkę. O, już widzę, już idzie. Słyszę tą samicę, słyszę kroki, tylko nie widzę jej. Gdzie ona jest? Tutaj.
Super, od strzała padła. O, idzie, idzie, idzie kolejna, dość szybko się śpieszy. Niech jeszcze podejdzie bliżej. Tam są jeszcze wyżej, zobaczcie. Idą dziewczyny. I zobaczcie, tam jest samiec. Ale się gnieżdżą w jednym miejscu. Ja pierniczę, nie wiadomo do czego strzelać teraz. Właśnie, słyszę cię, samczyku piękny. Poczekaj, chłoptasiu. Spróbuję ci strzelić w szyjkę, ale się tutaj kręcicie. No, weź tą głowę. Kurde. Uciekają. Szkoda, zauważyły mnie. Chciałem ustrzelić samca, a samiec Może go trafiłem, a może nie. Biegają teraz w kółko te dziewczyny. Dobra, pozbierajmy co mamy. Tutaj była szyjka i dlatego padła od strzała. Teraz zbierzemy tą tutaj. Też nagroda łucznicza wpadła. Odpowiednia amunicja oczywiście, że tak. Nie wiem, czy trafiłem tego samca, zaraz to sprawdzimy. Jestem bardzo ciekawy. I tu jest kolejna samiczka. No i przeczepę te stado. O, i tu jest jeszcze jedna. I cały czas za pomocą łuku. A już jest daleko ten samiec. Chyba go nie trafiłem, poczekajcie. Chyba nie, spudłowałem. Musiał się ruszyć, zanim pocisk doleciał. Nie chce mi się już ich tropić. Wiecie, co zrobimy? Wrócimy się na tą polanę i zobaczymy, czy uda mi się odnaleźć tamtą ranną samiczkę, taką czarną. Poczekajcie. Niestety, moi drodzy, szukałem tego tropu, ale już najprawdopodobniej zniknął albo farba wyschła. Moi drodzy, to i będzie wszystko w dzisiejszym odcinku urodzinowym. Mam nadzieję, że ten odcineczek urodzinowy wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie mi dać łapkę w górę. Pamiętajcie również o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku. A ja wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!